Izby lekarskie powstały po to, w każdym razie ja tak uważam, żeby pomagać lekarzom i żeby ich bronić. Na w biegu ostatnich kilkudziesięciu lat drastycznie się zmienił kierunek. Izby lekarskie są nie po to, żeby bronić lekarzy, tylko po to, żeby bronić interesów firm. I tu jest pewne wypaczenie. Działalność ich jest bezwzględna, bo sam to ćwiczę na sobie, również śledzę działanie izb lekarskich na moich kolegach, którzy przedstawiają ewidentne dowody na to, że to, co mówią i to, co robią, ma pokrycie w literaturze, natomiast izby lekarskie nawet się z tym nie zapoznają. Z góry zakładają, że wszystko to jest bzdurą, ponieważ jedynym sposobem leczenia jest to leki, jest to farmacja. Natomiast trudno mi się zgodzić, to miałem ostatni taki przypadek, kiedy pacjent nowotworowy właściwy był w stanie agonalnym, została mu zlecona kolejna chemia, która go dobiła. Ale na tej chemii firmy zarobiły naprawdę bardzo dużo pieniędzy, ponieważ była to chemia innowacyjna, bardzo droga, a skończyła się czym? Zejściem śmiertelnym. Czy się można z tym pogodzić? Nie. Ja w każdym razie nie mogę się z tym pogodzić i to, co już wielokrotnie mówię i Państwu mogę obiecać, że dalej będę wykonywał swój zawód zgodnie z moim sumieniem i zgodnie z przysięgą, którą złożyłem. Doczekaliśmy się wydania bardzo ważnego tomu, to tomu poświęconego chorobom nowotworowym. W tej chwili, ponieważ mamy lawinowy wzrost zachorowań, to uważam, że uważamy, że ten tom będzie jednym z niezwykle potrzebnych w każdym domu. Dlaczego? Dlatego, że medycyna, jeśli chodzi o choroby nowotworowe, poszła tylko i wyłącznie w jednym kierunku. To, co Państwo doskonale wiedzą, to jest chemia, to jest usunięcie nowotworu, kolejna chemia czy naświetlania. Ja nie mówię, że nie mówimy, że to jest źle, ale absolutnie nie jest to droga, żeby z tą chorobą wygrać. Jeśli chcemy wygrać, to musimy obrać zupełnie inną drogę. Jaką? Oczywiście odbudowa układu odpornościowego. Ta książka jest poświęcona wszystkim, prawie wszystkim metodom, które każdy z nas może zastosować po to, żeby z tą straszną chorobą wygrać. Mamy tutaj również przedstawione przeróżne metody, które składają się na odbudowę układu odpornościowego.
Oczywiście problem jest taki, który my mieliśmy na początku, czy pisać o wszystkim, czy pisać tylko o niektórych rzeczach. Postanowiliśmy, że zrobimy przegląd wszystkich metod, natomiast osoba kompetentna powinna indywidualnie dla danej osoby wybrać te metody, które są najbardziej skuteczne. Oczywiście pewne rzeczy są zawsze wspólne. Zawsze zaczynamy od odpowiedniego poziomu witaminy D trzy. Zawsze musimy zacząć od zmiany nawyków odżywienia, czyli od, zastosować odpowiednią dietę. Zawsze musimy uzupełnić niedobory, zawsze musimy pozbyć się pasożytów. To są rzeczy podstawowe, ale do tego możemy dołożyć bardzo dużo cegiełek, które będą składały się na osiągnięcie sukcesu, na wygranie z tą chorobą. Pytanie, czy można z nią wygrać? Oczywiście, że można wygrać. Ja tutaj szczególnie polecam jeden rozdział, może najtrudniejszy, ale rozdział, który jest rozdziałem absolutnie przyszłościowym. Jest to rozdział, gdzie piszemy o fizyce, elementach fizyki kwantowej w chorobie nowotworowej. My ten temat będziemy rozwijali, ale przedstawiamy Państwu jedną rzecz, że myślą możemy zmienić materię. Jeżeli idziemy, idą Państwo do moich kolegów i słyszą tylko i wyłącznie, prawda, krzyki, że ktoś nie chce się zgodzić na tą czy inną metodę, gdzie mówią, że mamy okres przeżycia najwyżej parę miesięcy, to my nigdy z tą chorobą nie wygramy. My musimy usłyszeć, że mamy szansę wyzdrowieć. My musimy usłyszeć, że to od nas zależy, czy będziemy zdrowi, czy nie. To zależy od naszego nastawienia. Nigdy się nie poddajemy. Nigdy nie, nie powinniśmy usłyszeć, że nie mamy żadnej szansy, bo to jest totalna bzdura. My z każdej choroby możemy wyjść, a elementy fizyki kwantowej mówią o tym, że wyleczyć się możemy z dowolnej choroby, z dowolnie zaawansowanym, w dowolnie zaawansowanym stadium, jeżeli będziemy w to wierzyli i zastosujemy metodę no, przekonania naszej podświadomości, że jesteśmy zdrowi. Jeśli to zrobimy, jesteśmy autentycznie zdrowi. I proszę sobie wyobrażać, jaki opór to spotyka wśród moich kolegów. Przecież w momencie, jeśli byśmy zaczęli stosować te metody, to stosowanie niezwykle kosztownej chemii, naświetleń i tak dalej byłoby mało sensowne. Oczywiście prawda leży po środku. Należy no, zastosować rozsądnie i jedną, i drugą metodę. Natomiast my mamy jedną gwarancję, że to, co my piszemy i o czym mówimy, nie ma żadnych działań ubocznych. Jeżeli my nawet mówimy, że trzeba pójść na chemię, to my gwarantujemy, że stosując metody opisane w naszej książce, tą chemię jesteśmy w stanie przetrzymać, znieść, a nawet no, skończyć cały ten cykl. Za co jestem karany? Za to, że mówię, że choroby przewlekłe można wyleczyć. Można wyleczyć w sposób naturalny, bez leków, a w jaki sposób? Znowuż tani i prosty. Namawiam, żebyśmy ćwiczyli, żebyśmy odpowiednio się odżywiali, brali odpowiednie suplementy, a nie leki. I to jest bardzo niewygodne. Za to otrzymuję najwyższy wymiar kary i, proszę Państwa, jak mogę na to zareagować? Mówiąc Państwu prawdę, a przede wszystkim pisząc książki, w których podaję, w jaki sposób sami możemy wziąć zdrowie w własne ręce. Wydaliśmy ostatnio tom Skutecznie Wyleczyć poświęcony chorobom nowotworowym. Bardzo Państwa zachęcam do czytania. Mam nadzieję, że się dobrze go czyta. Jest tam bardzo dużo informacji, które każdej osobie, która zachorowała na chorobę nowotworową, te informacje się przydadzą.